Jak narcyz daje prezenty? Zacznijmy od tego, że narcyz uwielbia psuć szczególne wydarzenia, takie jak Twoje urodziny, imieniny, Twoje sukcesy w pracy, zdanie studiów czy ważnych egzaminów, ale również Wasze rocznice, istotne przede wszystkim dla Ciebie. Narcyz wtedy najczęściej nie daje prezentów, ponieważ dzień przed ważnym wydarzeniem, tydzień przed ważnym wydarzeniem, czy w dzień ważnego wydarzenia wywołuje awanturę i kłótnię, prowokując cię, triggerując cię po to, żebyś wybuchła czy wybuchnął i żeby narcyz mógł się obrazić. W związku z tym, jakie, jak się już obrazi, to może nie dać prezentu, może wyjść, wyjechać, przestać odbierać telefony, zamknąć się w pokoju, czy po prostu nie odzywać się, bo potem oczywiście powie, że przecież wywołałeś czy wywołałaś awanturę, nie było atmosfery, w związku z tym on nic nie przygotował, niczego nie zrobił, nic nie kupił, więc o co ci chodzi? Ale są również bardziej wysublimowane i fantazyjne formy przemocy narcystycznej i narcystycznej dewaluacji przy okazji takich ważnych wydarzeń. Na przykład narcyz kupuje ci coś, co bardzo chciałeś czy chciałaś, na przykład bon. Bon na ważne zajęcia, na trening, na siłownię, na sztuki walki, na naukę pływania, na naukę malarstwa, na coś, co od dawna chciałaś pójść czy chciałeś zrobić. I daje ci ten bon w formie wydrukowanej karteczki z napisem bon o wartości iluś złotych. Kilkuset na przykład złotych. I ty zupełnie zaskoczony czy zaskoczona takim obrotem sprawy, mówisz, naprawdę to dla mnie wspaniale, dziękuję, że pomyślałeś, czy pomyślałaś, bardzo chciałem to zrobić, to gdzie mogę zadzwonić, jak się umówić, bardzo ci dziękuję za ten prezent. A narcyz wtedy do ciebie mówi, no wyszukałem w internecie, że taka szkoła tańca, szkoła sztuki walki czy zajęcia pływackie po prostu są. Tam jest numer telefonu, zadzwoń i zapłać sobie za te zajęcia. Ale tak patrzysz na ten bon, on tutaj ma swoją wartość, na przykład trzysta złotych. I mówisz, no ale jak to? Przecież dałeś mi w prezencie bon. To chyba te zajęcia są opłacone. A narcyz mówi, nie, chciałem cię tylko zainspirować, musisz sobie zadzwonić i zapłacić. I ty wtedy Opadają ręce i wszystko, maski, kurtyny i jest jak zawsze, jest jak zwykle. I ten bon na zajęcia, który jest tylko świstkiem papieru, który nie ma żadnej wartości, jest idealną analogią czy metaforą związku z narcyzem, ponieważ dostajesz jako związek z narcyzem coś kolorowego, pięknego, tego, co zawsze chciałeś czy chciałaś i ma to określoną na tej kartce wartość, bardzo dobrze wygląda i jest niby namacalne, bo przecież to jest ten papier, ale tak naprawdę on nic nie znaczy, ponieważ jest to zwykły papier wydrukowany w drukarce i nie ma żadnego pokrycia w rzeczywistości. Twój związek i relacja z narcyzem to właśnie jest taki bon, który musisz sama sobie opłacić, czy sam zadzwonić, poszukać i to jest właśnie ten prezent od narcyza. Jeżeli masz inne ciekawe przykłady otrzymywania lub nieotrzymywania prezentów od narcyza, podziel się w komentarzu albo w wiadomości do mnie. Chętnie nagram o tym rolkę, ponieważ nagrywam rolki z życia moich pacjentów, z informacji i doświadczeń ich z naszych sesji, a także ze swojego życia, więc to są prawdziwe historie i prawdziwe doświadczenia. Jeżeli ten temat dotyczy Ciebie, zapraszam Cię do obejrzenia moich wykładów, rolek, przeczytania moich artykułów, a jeżeli chcesz popracować z tematem narcyzmu, przepracować destrukcyjne schematy, postawić granice i odzyskać swoją godność, zapraszam Cię na konsultacje i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.